Przygotowaliśmy krótki program o życiu codziennym w naszej szkole. Na początek część pierwsza pod tytułem Nasz szkolny raj.
Nasz szkolny raj mieści się przy ulicy Osiedle Zielone jeden A. Przez pięć dni w tygodniu wcześnie rano zrywamy się z łóżek, aby dostać się do naszego raju, w którym spędzamy siedem osiem godzin dziennie.
Po wejściu do szkoły zmieniamy buty na klapeczki i pędzimy na górny korytarz, aby zająć wolne krzesełko i sprawdzić zadania oraz powtórzyć materiał do odpowiedzi. Nasz korytarz wygląda pięknie, podobnie klasy i toalety. Nigdzie nie ma ani jednego zadrapania, ani dziurki. To nasza zasługa. Przecież szkoła to nasz drugi, a może nawet pierwszy dom.
Do naszego raju uczęszcza dwustu pięćdziesięciu ośmiu aniołów i uczy w nim dwudziestu dziewięciu archaniołów. Szkolnym rajem i archaniołami rozporządza Serafin. Podczas zajęć, podczas zajęć poznajemy zasady wybierania prezydenta, działania liberum veto. Słuchamy też przerażających wiadomości o maturze, którą będziemy pisać właśnie na zakończenie naszej edukacji w raju.
Przepadamy wręcz za lekcjami historii. Pan Sylwester przy okazji snuć opowieści o czasach starożytnych, tudzież wyposażeniu czołgów drugiej wojny światowej. Umiejętnie przekazuje nam instrukcję strzelenia superfotki.
I w końcu upragnione dwie godziny matematyki. Zawsze możemy liczyć na kilka słów pochwały, zwłaszcza kiedy nie mamy zadania. Specjalnie dla nas pani przygotowuje super łatwe kartkówki oraz teściki nie do ogarnięcia.
Kartki na ławce, gdy sprawdzian jest. Radosna żegnaj chwilo, to życie twe.
Zapraszamy na część drugą naszego przedstawienia pod tytułem Długa przerwa.
Pierwszego września? Wielkie nieba! Plany pracy oddać trzeba. Tu zajęcia dydaktyczne, innowacje dynamiczne. A tu program mam autorski, obszerny i nowatorski. Trzeba młodzież przysposobić, co w dorosłym życiu robić. Wszak w technikum się wymaga, żeby uczeń się wykazał swoją wiedzą, doświadczeniem, czytał tekst ze zrozumieniem.
Ja już siły nie mam wcale. Piątą klasę mam w przedziale. I od lipca myślę o tym, jak uporać się z robotą. Egzaminy muszę zdać. Mnie rozliczy szkolna brać.
Namnożyło się bez liku w szkołach nowych podręczników. Dzisiaj nie wiem, czego szukać. Może dobra będzie Juka? P W N, Operon, Nowa Era. Do nas tutaj też dociera. Trudny wybór, moje drogie. Przyszły na nas czasy srogie.
A ja skończę to biadanie, kiedy oddam Sprawozdanie. Staż zaczęty, czas upływa, a ja jestem ledwo żywa. Przede mną papierów stos, tu waży się mój los.
Papiery, drogę kariery, bo awans ci da. Błyski od fleszy, fotki, foldery i awans ci da. Sławę na świecie, pewnie już wiecie, że awans ci da. Awans ci da. Awans ci da. Worek dolarów, koniec koszmarów, bo awans ci da. Przeróżne bajery, wszyscy to wiemy, że awans ci da. Szczęście i wita, w progi zawita, bo awans ci da. Awans ci da.
Nie będziemy tu mędrkować. Trzeba szkołę wypromować. Zaraz będzie rwetes wielki, przyszło mi pismo z ministerki. Nowy konkurs się pojawił i na nogi nas postawił. Trzy kolory, duża rzecz, więc z lenistwem precz. Podwiniemy rękawy i wejdziemy w sedno sprawy. Lecz czy w nas jest jeszcze siła, pani ministra miła?
Tym optymistycznym akcentem kończymy nasz dzisiejszy program. Naszej dyrekcji, nauczycielom i pracownikom szkoły życzymy, by nie poddawali się i ciągle mieli zapał do pracy. Składamy gorące podziękowania za pracę i trud włożony w przekazywanie nam wiedzy. Niech ten słodki upominek, który Wam ofiarujemy, będzie symbolem naszej wdzięczności. Życzymy Wam, drodzy nauczyciele, wszystkiego co najlepsze i najradośniejsze.
Jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Życie w pomyślności zawsze raźnie płynie, zawsze raźnie płynie. A co smutne i niemiłe, niech w pamięci ginie. A co smutne i niemiłe, niech w pamięci ginie. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją.